Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Rival Stars Horse Racing. I dzisiaj, tak jak zawsze, kolejne źrebaczki. E, tym razem już trzy, że tak powiem, wstawiłam, więc e, możemy sobie od razu skipnąć i zacząć od e, zobaczenia tego, co nam mogłoby wyjść ewentualnie lub nie wyjść. No tutaj zepsułam, bo ta klacz jest, yy, to jest szóstka, a nie zauważyłam i ogier był czwórka, więc no. A był też fajny szóstka. Więc no niestety, a piękne skarpeteczki, jejku. Mogłabym sobie zrobić hodowlę, hodowlę trochę lepszych koni, no bo jak możecie zauważyć, najwięcej mam dwójek. No. Trzeba by pobazować trochę na, na tych szóstkach. No bo no... Trzeba. E, dobra, Smart Situation. Proszę bardzo. Uuu, ale nie, to jest brzuska. Szóstka. Spoko. Będzie na, na trening. Nie wiem, czy mam już jakieś brzuski w trening. Albo szóstki w trening. Nie mam pojęcia. No, ona sobie pójdzie w trening. Yy, idź sobie na pastwisko. Znowu mam tam szesnaście koni już. Muszę robić level, żeby móc kupić sobie stajnię. Dobra, i mamy jeszcze jednego konika właśnie od brzuski. Myślę, czy by jej nie sprzedać. U, dzień dobry. Mam już takiego konia. Klacz. No spoko. Boże, jakie imię długie. Ojejku, czarne nóżki. No, no fajna. Ale no mam już taką. Gdzie jesteś? Koń. O, tutaj jest. Bardzo podobna. Piąteczka. Więc no, jakby była kara, to oczywiście bym ją zostawiła, ale w sumie jest cute. Jest fajna. Ale czy przyda mi się czwórka? No nie za bardzo. Ale cute. Cute konina, naprawdę bardzo ładna. Ale no muszę e, oszczędzać miejsce. I co ja chciałam sprzedać tą szóst- piątkę. Ona jest wytrenowana.
Aha, bo ja ją miałam sprzedać. Dobra. O, jakieś zadanie. O, nie to. Jakieś zadanie mi się zrobiło. Jakie? Aha, spoko. Róbcie sobie te daily, bo, bo te skille są naprawdę fajne. Naprawdę fajne. No i co? Yy, lecimy z następnymi. Nawet sobie trochę zarobiłam, żeby nie było. O, są jeszcze! Nie, to są już, to jest inny. Dobra. Mm, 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 mm. Nie. Taka szóstka? Taka szóstka! Dobra, bierzemy tą szóstkę i tą. No to ty... Ty może idź z tym. Dobra, trochę cię pomęczę. E, ty... To ty idź z tym ciemnym. Mam tu jeszcze jakąś piąteczkę. O, mam piąteczkę, no to spoko. A ty... Hmm. <laughs> A z tym idź. Dobra. No i breedują się niestety po piętnaście minut. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Coś jest w sklepie nowego. Ulala, jaki ładny ogier. Wow! Śliczne. Matko, chcę takie. Please, dajcie mi takie. A jaki ma ładny pyszczek. Fajny. Mogłam tu nie wchodzić, bo teraz mi korci, żeby go kupić, a kosztuje dwieście szesnaście tysięcy. Stać mnie, ale no kurczę, gdyby to była klacz, naprawdę bym ją wzięła, ale ogier chyba nie jest potrzebny, ale piękny. I świetny rodowód. Boże, chcę takiego konia, please. I mamy e, najpierw naszą piękną, jasną klacz. I no, dała coś jasnego. O, ma, zobaczcie, trzy skarpetki. Fresh co? Fresh fog? Dobre. Uuu, fajne. Fre- fresh block. <laughs> Spoko. Może być. No ale sorry, mordko. Szóstka ogier. Wow. Wow, szóstka ogier. Pedigree? Hmm. Dobra, tą brzuską sobie pojeżdżę.
Jeszcze na źrebaki będzie, bo klacz. Tak to z ogierem, to co ja zrobię? Dobra, teraz ty. Brzuska następna. No. Klacz. Spoko. Nie, no nie chcę następnej brzozy. <laughs> Mam dość już tej maści, no. Co chwilę się rodzi jakaś brzuska. Ej, fajna, taka ciemna, taka. Mhm. Ale nie. Idź, psik. Idź na aukcję. Czy, czy coś tam. Dobra, i jeszcze jeden źrebc od brzuski. Mam nadzieję, że nie będzie to brzuska następna. Aha, takie coś. No, jak ja sobie sama wybieram konie do breedu, to nie wychodzą ładne. Ale ostatnio, jak robiłam z tym generatorem, to był taki piękny, co chwilę po prostu wychodził piękny koń. No po prostu ja nie umiem dobierać koni w rywalu. Generator umie lepiej. No. Hmm, no dobra, mamy jeszcze czterysta tysięcy, no to dobrze, nie muszę <laughs> zarabiać, bo nie chce mi się. E, aha, nie no, zmieńmy sobie. O matko, jedynka nie. Szóstka. Dobra, nie będę patrzeć im na rodowody, jakby teraz zrobimy tak. Nie będę im patrzeć na rodowody, bo to wcale nie, nie wychodzi dobrze. Ty sobie idź z tym jasnym. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale zaraz sobie weźmy coś innego. Tu jest czwórka fajna. Jakbyśmy wzięli z jakąś fajną szósteczką, to wyszłaby piątka, czyli tak dobrze. O, co tu jest? Ciekawi mnie, co się w tym sklepie w ogóle pojawia. O, jest jakaś klacz. Ładny pyszczek. Pedigree. Ojej! Chcę to. Chcę to, to też. I takie też mogę mieć. Ale to chcę i to chcę. I lecimy z następnymi. Ej, no. <laughs> Zaraz zobaczymy, co on ma w ogóle w rodowodzie. Ona. Sorry. Co ona ma w rodowodzie. Nawet nie patrzyłam na te konie, nie wiem. Co, coś mi dzisiaj nie idzie. Coś mi dzisiaj bardzo nie idzie. Mhm. Aha, takie... Nic.
Nic ciekawego. Aha. Czy jest jakaś złota metoda na dopasowywanie koni w, do breedingu Rivalu? Proszę. Proszę. Jak ktoś wie, proszę mi powiedzieć. Widzę czasem na TikToku gdzieś wchodzą jakieś piękne konie i w ogóle nie wiadomo co. A no mi coś nie idzie. Może mam za mały, nie wiem, level, doświadczenie. Znaczy doświadczenie na pewno, ale... I szósteczka, proszę bardzo. Ogierek. Bardzo podobny do, do tamtego konia. Dobra, lecisz, panie. Lecisz. Dobra, i pani Sonic, nasza kochana brzuska. Zobaczymy, co ma nam do powiedzenia. Aha! Mam już takie coś. A to jest ogier. No i znowu parka. Znowu parkę mamy. Dosłownie. Dosłownie parkę. No zobaczcie na to, no. No mamy parkę. No dobra. Akurat nie potrzebuję. A ty jesteś z... No też z tego konia. Dobra, nie. Trzeba patrzeć na, na pedigree. No. Rodowód. Trzeba patrzeć. Hmm. No. Coś mi nie idzie. Nie, ja sobie je e, skipnę. Skipnę, w sensie zamienię. Fajne. Nic ciekawego. Ładne. Ulela. Ostriś humor. Okej. No to weźmiemy sobie tego Ostriś humor. Zobaczymy. Co, co, co? Śmieszne imię. No dobra. Zobaczymy, co nam wyjdzie z tego. Gdyby tak może wziąć inne klacze w końcu. Tak, jedziemy tylko te trzy. No dobra, idź ty. Ty, ty, ty. Trójka. No nie, no dobra, to weźmy sobie może tą jeszcze. Żeby no miało sens trochę płacenie za szóstkę.
Ogiera. No. I znowu coś nowego w sklepie. Co jest nowego w sklepie? O, klacz. Kara. Fajna. Mm, nic ciekawego. Dobra. I znowu nasza piękna, jasna pani. <clears throat> Tyle, ile starczy mi pieniędzy, tyle zrobimy źrebaków. Ym, mam mało czasu dzisiaj troszkę. Ojej, ładny ogierek. W ogóle w tej grze wyglądają pięknie ich rzęsy. O, bułan. Albo jakieś takie coś bułanopodobne. No nie do końca bułan. <laughs> Jakiś taki. No nie, nie. Bye. Myślę, żeby sobie faktycznie trochę z, tych, z tymi dwójeczkami zrobić coś. Na przykład z naszych ogierów. To zrobimy trochę więcej źrebaczków niż tam sześć, czy nie, dziewięć albo dwanaście. New Philly. <clears throat> No, tak trochę średnio. No, średnio. Nie podoba mi się. Nadgonimy po prostu tymi yy, dwójeczkami coś. Może uda się coś sklepcić z tego. Hmm. I co? I mamy jeszcze jedno, nie? Dobra. No to ja sobie tutaj już coś wezmę. E, no bo tak, jest tu jakiś koń typu dwójka, no mój tylko. No to weźmy sobie na przykład Delament. Spoko, zróbmy sobie parę takich tych koni yy, mało prestiżowych. No nie wiem, czy, czy w ten sposób. Czwórka, trójka, dwójka. O, ona jest ładna. Weźmy sobie z naszym Galantland. I ty. No nie no, no takiego już mam, no. Mam takiego. <clears throat> Ewentualnie zmienimy sobie naszego ogiera na coś innego. Bo ja nawet nie wiem, jakie ja mam ogiery. Naprawdę. Nie mam pojęcia. Więc weźmiemy sobie coś innego. Tylko na razie ty. No idź, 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 papa, ładny koniu. Eee, jakiś ogier. Sea symbol? Ty jesteś ogierem? Nie. Eee, nie, nie. Czy ja mam tu... Ja tu nie mam ogierów. Ja tu nie mam ogierów. <laughs> Ja mam tylko Galantlanda. Dobre. No dobra.
Hmm, nie fajne, no. Ej, no coś nam dzisiaj nie idzie, no. Trzeba znaleźć złoty środek. Jakiś złotą metodę. No, zdecydowanie. No co to ma być? Oczy mnie pieką, kroiłam cebulę, nie polecam. Nie krójcie cebuli. Pieką oczy. Au. Hmm. Dobra, jakiego jeszcze konika można wziąć w naszym Galantland? O, spoko. Spoko. Chodź, Delament. O, fajne. Ogier. No, no nie wiem. Jak wyjdzie coś takiego naprawdę takiego, mua, takiego cudownego, to tak. Mam już takie coś. Klacz chyba. Znaczy na pewno klacz. Bo gdzieś tutaj stoi. No nie no, no kurczę, no. Czyli to nic nam nie wyszło dzisiaj za bardzo, nie? No nie. <laughs> O nie, no jak tak? Niedobrze. Trójeczka, ty byłaś neon. Dobra, C-symbol. Niech będzie C-symbol. I ty. O! Fajne takie. Ogierek. Ale czemu w takim kolorze? Ej, ładne. Podoba mi się. Ej, fajne. Ej, fajny jesteś. Fajny koń. Ale ogier. Ale fajny. Dobra, no to co? Yy, kogo wywalamy? Sonic? Nie, bo się na niej ścigam czasem. Hmm, kogo wywalamy? No dobra, no to może ty sobie idź na pastwisko. Yy, zastąpił cię twój synek. Dobra, i C-symbol. I co? Może zrobimy sobie jeszcze jednego i, i koniec. Uuu, rudzielec. Trójeczka. Letterland. <laughs> No spoko. Galantland i Letterland. Hmm.
Ej, szczerze, uuu, szczerze, fajne. Podoba mi się. Ej, podoba mi się. No i co teraz? Co teraz? Hmm. Dobra, to weźmiemy sobie ciebie. Ty idź na pastwisko. Ja cię później z tego pastwiska wyciągnę. Y, tylko Brit. Zrobimy sobie ostatniego źrebca. Letterland. A może w ten sposób właśnie. Może w ten sposób. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Jestem ciekawa. No nic, no okej. Okej. Niech będzie. Taki e, gniady. Jakiś. E, Jess Peter? Peter? Spoko. Ej, fajny nawet. Ej, no to fajny ma pysio. No ale dobra. <laughs> Wyszły nam dwa konie na sam koniec. Takie, takie nijakie, szczerze mówiąc. No ale co? Musimy szukać złotej metody po prostu, no. Szukać złotej metody. Jak nie, to będziemy robić breedy tylko z, z generatorem liczb, bo wtedy działa, konie są piękne i w ogóle wszyscy jesteśmy szczęśliwi. I na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!